Kilka dni temu został ogłoszony ranking pięćdziesięciu najbardziej wpływowych ludzi w polskim sporcie, przez, prowadzony przez magazyn Forbes i pracownię Pentagon Research. E, więc cieszę się bardzo, że już od wielu, wielu lat biorę gdzieś tam udział w tej, w tej, w tej zabawie, w tym konkursie, w tych, w tych ocenach. No i w tym roku bardzo wysoko, trzecie miejsce po Robercie Lewandowskim, po Zbyszku Bońku. No wiadomo, to są legendy, to są instytucje. Cieszę się bardzo, że, że ja jako przedstawiciel kolarstwa trafiłem na to podium i myślę, że jest to takie wyróżnienie nie tylko dla mnie, nie tylko dla mnie, ale dla mojego całego zespołu Lang Team. Jest to takie podziękowanie też na pewno dla wszystkich partnerów, dla sponsorów, dla gospodarzy miast startowych, etapowych, premii, również dla tych ludzi, którzy pracowali z nami przy tegorocznym Tour de Pologne. To jest oczywiście policja, straż pożarna, państwowa, ochotnicza, wolontariusze, bo no, mieliśmy mało czasu, wiadomo, pandemia, nie wiadomo, czy wyścig będzie, czy nie będzie. Cały czas czekaliśmy do końca na termin, w jakim ma zostać rozegrany wyścig. Ten kalendarz się bardzo skurczył, każdy chciał mieć tam swój wyścig, czyli na pewno to był taki bardzo nerwowy, trudny czas. No i tak w momencie, kiedy już dostaliśmy datę wyścigu, no, mieliśmy tylko miesiąc na to, żeby przygotować cały ten wyścig, a to jest naprawdę niełatwe, bo myślę, że przygotowanie imprezy typu wyścig etapowy, kolarski wyścig etapowy, to jest chyba najtrudniejsze przedsięwzięcie takie logistyczne w całym sporcie, bo to nie jest stadion, to nie jest boisko, to nie jest, nie wiem, boisko do hokeja, tylko po prostu no, jest to tysiące kilometrów dróg, ulic, miast, miasteczek, czyli trzeba wszystkie zgody, pozwolenia. Naprawdę, jeżeli ktoś tego nie robi, to nie zdaje sobie sprawy, ile to jest naprawdę pracy przy tym, żeby taki wyścig można było przygotować, uzyskać wszystkiego rodzaju zgody, pozwolenia, no a później go zabezpieczyć na tyle, żeby on był bezpieczny, żeby to była nasza wizytówka, a nie no, że tutaj coś Polacy zrobili i czego, co, co się źle odbyło. Także na pewno było to wielkie, wielkie wyzwanie. No i myślę, że stąd też to tak wysokie uznanie i tak wysokie miejsce właśnie w tym rankingu. A generalnie no, uważam, że ten sezon był niełatwy dla całego sportu, nie tylko dla kolarstwa, ale dla całego sportu, ponieważ wiele imprez wypadło, wiele imprez się nie odbyło. Te, które się odbyły, musiały się odbywać przy takim no, w szczególnym rygorze, bo przecież pamiętamy czy Tour de Pologne, czy druga impreza, która się odbyła, to Orlen Wyścig Narodów w Rzeszowie. Praktycznie też z tego cyklu, z Pucharu Świata, to jest tylko jeden wyścig, który się odbył To była Polska. Polska potrafiła zorganizować ten wyścig, gdzie przyjechali przedstawiciele prawie dwudziestu państw i zrobiliśmy piękny, piękny wyścig właśnie w Rzeszowie, jazdę indywidualną na czas i start wspólny, czyli te wyzwania, które dostaliśmy od Międzynarodowej Unii Kolarskiej i ten plan został zrealizowany w stu procentach. A jeszcze mieliśmy tą satysfakcję, że Tour de Pologne jako pierwszy wyścig, jako World Tourowski wyścig, no, rozpoczął ten cały kalendarz i, i to było też dla nas taki trochę stresujące, ale też wyzwanie, ponieważ no, mieliśmy tutaj wielu przedstawicieli i drużyn kolarskich, i e, przede wszystkim Unii Kolarskiej, też dbających o bezpieczeństwo kolarzy, więc tutaj no, cały ten protokół, który musiał być wprowadzony, osobne e, pomieszczenia dla kolarzy, jeżeli chodzi o hotele, odżywianie się, strefa taka bezpieczeństwa między kolarzami a kibicami. No wiele takich rzeczy, które trzeba było zrobić, ale mówię, cieszę się bardzo, że e, zrobiliśmy e, trudną rzecz, trudną rzecz. Ja lubię tego typu wyzwania, nie lubię czegoś, co jest takie monotonne i powielane, zawsze szukam nowych wyzwań i myślę, że, że to nam dało też taką do, takie dodatkowe doświadczenie, no a przede wszystkim dało radość wielu, wielu kibicom, pomimo to, że strefy met i startu były bez kibiców, no to na trasie można powiedzieć były miliony kibiców, które czekały na przyjazd kolarzy, pomimo no, <laughs> wszyscy jesteśmy spragnieni tego kontaktu, tych emocji takich, a to są emocje, które jadą do ciebie bezpośrednio. Chyba to jest taka siła kolarstwa. Jak ja patrzę na, na to, co się dzieje w całym sporcie, to naprawdę kolarstwo jest taką dyscypliną sportu, które się dobrze obroniło w tym, w tej okresie tej pandemii, bo y, zaczęliśmy Tour de Pologne, później odbyły się trzy wielkie tury, odbyły się Mistrzostwa Świata, także te wszystkie imprezy udało się przeprowadzić, a jak już na przykład był taki moment, gdzie w ogóle nie można było wychodzić z domów, lockdown, to zrobiliśmy wyścig, e-wyścig e, dla amatorów, Orlen Tour de Pologne amatorów. No i też, też mieliśmy ponad tysiąc uczestników, między innymi no, te gwiazdami takimi jak Robert Kubica, cała, cała grupa lekkoatletów, kolarze. Także że myślę, że no, kolarstwo nawet pomimo tak trudnej sytuacji potrafiło się obronić, potrafiło w momencie takim, kiedy nie można było wyjść, też wprowadzić tą taką rywalizację. A jak już wyszliśmy z domów, no to jechaliśmy do ludzi i nieśliśmy naprawdę dobrą, dobrą energię przez cały kraj.